Witamy w studiu Futbolowej Ligi Szóstek. Przed nami długo oczekiwany moment, a więc losowanie lig i przyporządkowanie poszczególnych zespołów do tych lig do sezonu wiosna dwa tysiące czternaście. O samym losowaniu krótko powie Wojtek.
Losowanie będzie dotyczyło trzech lig: Ligi B, Ligi C i Ligi D. Każde z tych losowań będzie podzielone na, na poszczególne fazy. Drużyny zostały podzielone na koszyki oraz <clears throat> na grupy drużyn, które dołączają do danego poziomu rozgrywkowego. Zaczynamy od Ligi B. Tutaj mamy trzy koszyki drużyn, które już w Lidze B grały oraz zespoły, które będą dołączały do ligi. Zaczynamy od koszyka pierwszego. Tutaj mamy cztery drużyny, a więc zaczynamy losowanie.
Denerwujesz się?
Mam już doświadczenie, także o stresie nie ma mowy.
Los wielu drużyn w Twoich rękach dzisiejszego wieczoru.
I jeszcze nadmienię, że zaczynamy, pierwsza drużyna trafia do grupy pierwszej, druga do drugiej i tak na zmianę. Pierwszym wylosowanym zespołem jest Asocjar kropka P L. Asocjar kropka P L trafia do grupy B jeden.
A więc drużyna Piotra Palonka i braci Madyda.
Drugim wylosowanym zespołem są Finezyjni. Finezyjni zagrają w grupie B dwa.
A więc drużyna również braci. Już więcej y, tych braci w tej drużynie jest.
W lidze B jeden zagra zespół Exalo Centrum Kraków.
A więc drużyna, w której występuje M V P poprzedniego sezonu, Piotr Hamerliński.
No i ostatnim zespołem z koszyka pierwszego jest zespół Aerodynamiki Nocnika, a więc
Musi trafić do B dwa.
Liga B dwa. Teraz przechodzimy do losowania drużyn z koszyka drugiego.
Tak więc w tym momencie czas na drużyny z drugiego koszyka.
Do Ligi B jeden trafia Darmat.
A więc do tej samej ligi, w której występował w sezonie jesień dwa tysiące trzynaście.
Kolejnym wylosowanym zespołem jest Krakhem.
Amber Gold zagra w lidze B jeden.
Drużyna Kamila Maciuły, a więc Liga B jeden.
I ostatnim zespołem z koszyka drugiego jest zespół Deniko Masatak, Liga B dwa.
I
Czas teraz na koszyk trzeci. Zobaczmy zestawienie tego koszyka. Rozpoczynamy losowanie.
losujemy, losujemy.
Tutaj mamy sześć drużyn.
No i zobaczmy, kto trafia do B jeden.
Drużyna Oni.
Oni, czyli pozostają w tej samej lidze, w której, w której grali. Drużyna Oni, drużyna Tomka Kasperczyka.
Do Ligi B dwa wędruje Apla.
I Apla również zostaje w tej samej lidze, w której grała. Kapitan Marcin Porada, szczęśliwy tata. Zobaczymy, jak, jaka forma na boisku.
Witoria Kraków, kolejny zespół, trafia do Ligi B jeden.
Wiktoria już grała w tej, w tej lidze.
Brygada Kryzys, kolejna drużyna w Lidze B dwa.
Brygada Kryzys do Ligi B dwa. I tutaj jest zmiana. W porównaniu do poprzedniego sezonu oni występowali w B, w B jeden.
Bruta.
Bruta zagra w B jeden. Drużyna, której kapitanem jest Krzysztof Zamojdzik.
Ostatni zespół z koszyka trzeciego, Piraci z Karaibów.
No i to musieli być.
Teraz w kolejnym etapem będzie losowanie mistrzów z ligi, mistrzów z Ligi C. Zobaczmy na zestawienie tych drużyn. Zanim zaczniemy losowanie mistrzów Ligi C, drobne wyjaśnienie. Mistrzów mamy pięciu, więc trzech mistrzów trafi, trzech mistrzów zagra ze sobą w jednej lidze, a w drugiej grupie będzie dwóch mistrzów, więc wylosujemy najpierw cztery, cztery drużyny, a ta ostatnia piąta trafi do kolejnej puli losowania z zespołami wicemistrzów i, i w ten sposób przydzielimy, w ten sposób wylosujemy grupę, która będzie liczyła sobie trzech mistrzów Ligi C. Zaczynamy losowanie.
To już wyższy ciężar gatunkowy, no bo to mistrzowie.
Zobaczmy na pierwszego mistrza.
Geozenit trafia do Ligi B jeden. Avist zagra w Lidze B dwa.
A więc drużyna dwóch, można powiedzieć, kapitanów, Grzegorz Kotek i Łukasz Dulemba.
Drużyna trzydzieści cztery.
Drużyna trzydzieści cztery. Wiemy, że przed sezonem Geozenit i trzydzieści cztery sparowali ze sobą, więc będzie okazja do rewanżu.
I Drink Team zagra w Lidze B dwa. Ostatni zespół, tutaj mamy Solar Developer, on dołączy do koszyka z drużynami z drugich miejsc i także do Omegi Projekt i w ten sposób no, wyłoniona zostanie grupa, w której zagra trzech mistrzów Ligi C. Zobaczmy więc na planszę ostatnie koszyka z kolejnymi drużynami. Czas więc na losowanie kolejnego koszyka z drużynami wicemistrzów Ligi C plus Omega Projekt plus Solar Developer, który pozostał z poprzedniego losowania. A więc zaczynamy.
No i tu już pytanie, czy ręka nie będzie drżeć, Wojciechu.
Nie ma powodu.
B jeden, B dwa, która dla Furii, a za nim Furia,
Skawmar,
Skawmar,
F C Omega Projekt w Lidze B dwa,
F C F C Omega Projekt. No i zobaczmy.
F C Kalinex trafia do Ligi B jeden,
F C Kalinex, Piotr Protasiewicz i spółka. No już tylko jeszcze cztery, tak? Nie trzy. Trzy wybory.
Solar Developer trafia do Ligi B dwa, więc w Lidze B dwa będziemy mieć trzech mistrzów Ligi C.
Czyli mamy Avist, Drink Team i Solar Developer.
No i Liga B jeden,
Inter Kraków.
Inter Kraków, a więc Inter Kraków razem z Geozenitem. To ciekawa sytuacja, dokładnie.
Będzie okazja do rewanżu.
No i
Ostatni zespół La Furia Roja trafia do Ligi B dwa.
La Furia Roja, a tu będzie okazja do rewanżu z Omegą Projekt. Pozdrawiam przy okazji Łukasza Stupkę, który liczył na to, że razem się spotkamy.
Tak, i teraz przed nami już ostatni etap losowania w Lidze B, czyli losowanie spadkowiczów z Ligi A. Tutaj będziemy mieć cztery drużyny. Zobaczmy, jakie to zespoły. A więc losujemy cztery zespoły. Jest wśród nich Żyrafa, a więc triumfator ostatniej edycji Pucharu Ligi.
Czyli losujemy spadkowiczów.
Spadkowiczów, tak, spadkowiczów z Ligi A, cztery zespoły.
No i do Ligi B jeden kto trafia?
Nuevos Desperados, a więc dawny Nowi po połączeniu z Desperados. Liga B jeden.
Artur Wolak, Artur Wolak i Mariusz Malara stworzyli ten zespół. Fuzja dwóch drużyn.
Do Ligi B dwa trafia Nie ma Lipy.
Nie ma lipy, wydaje się, że nie ma lipy. W końcu pozyskało bramkarza i, i nie będzie problemów na tej pozycji w tej drużynie.
Do Ligi B jeden trafia Delta Dębica.
A więc Delta Dębica, drużyna Konrada Skrockiego.
No i to oznacza, że Zoo Żyrafa trafia do Ligi B dwa.
Tak więc składy Ligi I, B jeden i B dwa mamy uzupełnione. A więc zobaczmy, jak prezentuje się tabela Ligi B jeden. Asociar kropka P L, Exalo Centrum Kraków, Darmat, Ambergol, Oni, Wiktoria Kraków, Bruta, Geozenit trzydzieści cztery, Skawmar, F C Kalinex, Inter Kraków, Nuevos Desperados i Delta Dębica. Skład Ligi B natomiast to Finezyjni, Aerodynamika Nocnika, Krakhem, Denico Design Mass Attack, Apla, Brygada Kryzys, Piraci z Karaibów, Avist, Drink Team, F C Omega Projekt, Solar Developer, La Furia Roja, Nie ma Lipy oraz Zoo Żyrafa.